O, cześć! Jak masz ochotę, to obejrzyj poprzedni odcinek, co ty na to? <gasps> Albo nie, wiesz co, obejrzyj najpierw ten, a potem obejrzyj następny. Dobra, na razie, cześć, ja ci nie przeszkadzam, miłego oglądania. Hej, cześć, witam was! Dzisiaj użyłem innego filtra do filtrowania leveli, yo! Albowiem dzisiaj użyłem najwięcej zagrajmy, znaczy wiecie, no tych leveli, gdzie oni najwięcej zagrali, w sensie gdzie ludzie zagrali, wiecie, o co mi chodzi, prawda? No mam nadzieję, że tak, bo jeżeli nie, no to mamy dosyć spory problem, no ale dobrze, chyba rozumiecie, o co chodzi, prawda? Dobra, zagramy sobie w pierwszy, a wiecie co, dajmy tak gdzieś od środka, na przykład od tego momentu, o, Rope Swing Relax, Rempo. Czy nie ma dźwięku przypadkiem? Nie ma dźwięku, dobrze, tak. Bo wyłączyłem, pewnie dlatego nie ma dźwięku. Tak, to zdecydowanie dlatego nie było dźwięku, tak. Mhm. Zdecydowanie ja wiem wszystko. Już skumałem, o co ci chodzi, gro. Ja wyciszyłem dźwięki i myszkę położyłem. Po co ja nacisnąłem spację? Po co ja ją nacisnąłem? Bardzo nieładnie, myszko. W sumie to ta druga ręka była, jakby nie patrzeć. One more time! Let's do it, man! Let's do it! Fu, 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 fu. Dobrze. Dobrze, jakoś tam leci. Dobrze jest, będziemy się wolno puszczać. Chciałem powiedzieć spuszczać, a nieważne, zresztą wiecie co? 3 plus 2 to 4. Dobrze jest, dobrze jest, nie przejmujcie się. O, muszę się tak oswinąć, o tak. Czy to są kurde jakieś jaja, ja się pytam? Czy to są kurde jakieś jaja? Po jakiego grzyba ja się miałem tak Ja pierdzielę, ja nie wierzę w to, co widzę normalnie. Po co miałem się tak w taką kuleczkę zwijać? I tak i tak zginął, idiota. No nie! W sumie to tylko noga była, więc nieważne. W sumie mogłem dać mu zginąć. Znaczy nie, żyć w sensie. Przegrać, znaczy grać, wiesz, o co mu chodzi, no. Znaczy mi o co chodzi. Nie naciskać spacji, nie naciskać spacji, nie. Teraz mogę, znaczy nie, teraz też w sumie nie mogę nacisnąć. Opa, dobra. I będziemy lecieć dokładnie tak, jak lecimy. O, fuck. O, fuck! A myślałem, że za... Dobra, dobrze jest, dobrze. Myślałem, że za wolno leciał. Myślałem, że za wolno leciał, ludzie. Naprawdę, myślałem, że za wolno leciał, ale jednak leciał ok, więc nie ma co się przejmować. Jest gites, majonez i dwie trawki. Tak, to jest dokładnie to. O, na jednej ręce się trzyma, super, czyli zaraz mu odpadnie. A, może jednak nie. W sumie to wiecie co, nieważne. Dobrze, jakoś leci, jakoś leci, nie przejmujcie się, naprawdę. Dawaj szybciej. Ale mu fajnie te nogi się na tych sznurkach trzymają, naprawdę, to jest coś niesamowitego. Patrzcie, no normalnie, tutaj, dobra. Ale normalnie to jest coś naprawdę niesamowitego, ja nie wierzę w to, co ja widzę normalnie. Gdyby tak dla człowieka się nogi trzymały na takim sznurku, to by było niesamowite, naprawdę. Naprawdę, wtedy to nie trzeba by było nosić... O, już tutaj wygrałem. Wtedy nie trzeba by było nosić, wiecie, jak na przykład odpadnie ci, odrąbią ci nogę albo coś, to wtedy zostaje taki sznurek i w sumie nie trzeba nosić w żadnym takim tym, bo to ciągle jest połączone z ciałem, prawda, logiczne. O, pizza! O, poczekajcie, one more time. Przed chwilką jadłem pizzę, w sumie to niedawno, jak naprawdę godzinę, półtorej temu. Dobrze jest, ale jestem Batman, Supermanem. Nie, ani, ja nie...
No nie ten, ani ten, kuźwa. To jest ten, jak mu tam, Tarzan. O, on będę się ta... No nie! Dlaczego ty mi to robisz, gro? Dobra, dobra, złapał się. Dobrze! Nie, fuck maka, siaka maka! Dobrze, złapał się, dobrze, jest dobrze! Jestem z siebie dumny. Jestem z siebie dumny. Normalnie jestem taki z siebie dumny, że ja nie mogę. Okej. Okej, już koniec. Już. O, nie! O Jezu! Trzymam się! Trzymam się! Ja wierzę, że ja dam radę! Jest! A teraz spadaj, teraz giń, cwelu głupi. Debil, idiota, zastrany, ja nie mogę. Dobra, już myślałem, że będzie okej, ale dobra, to było okej w sumie, jakby. Dzięki ci, ziom. Dzięki, jestem z ciebie dumny. 3, 2, 1, go! Skrzepie! Jeju! O, dziecko, przepraszam, ja nie chciałem, żebyś ty zginął. <laughs> Fuck! Kuźwa! One more time. 3, 2, 1, go! Nieważne, tym razem taki nie będę, wiecie, nie będę taki zły, nie będę taki zły. Fuck! Fuck! Dlaczego mi to robisz, gro? Dlaczego? To jest przecież takie proste. Nie rób mi tego, gro, naprawdę. Tak zrobię. <laughs> Ej, ja już prawie nie żyję, mam harpun w klatce piersiowej. Daj mi żyć. Kurde, naprawdę. Ale rower poleciał. Dlaczego nie ma kamery na rowerze? Czemu rower nie może być zdalnie sterowany? No w sumie nawet jakbym był mózgiem sterowany zdalnie, to i tak tak by nie dało rady, bo przecież cholera, on nie ma już mózgu wtedy. Dawaj, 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 dawaj. No leć do przodu, znaczy jedź w sumie. Fuck! Dlaczego mi to robisz? No weź, muszę się podrapać. O, dobra, jedziemy dalej. One more time. Let's do it. Opa. O! Fuck yeah, dobrze. Ta harpun ten w dupie przytrzymał go z jednej strony i nie mógł jechać dalej, dlatego zginął na tym harpunie późniejszym. Oh yeah. Oh yeah! Ale dodge, ja nie... O kuźwa, harpun w harpuna trafił. Czekajcie. A nie! Jezu, jaki fuks. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Teraz, dawaj, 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 dawaj. Jest, jest, dobrze, udało się. Fuck! Miny! What the fuck? Skąd to się tu wzięło? Jeszcze leci, jeszcze dalej, może poleć na sam koniec mapy, ha? Ale będzie sensu dużo. Naprawdę, fuck yeah. Uff, dobry dodge, dobry dodge, jestem z ciebie dumny, chłopie. No nie, nie, no ale wiecie, dodge to znaczy unik w sensie takim, w takim sensie, nie w sensie, że wiecie, Dodge Viper na przykład albo coś. Nie, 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 dodge w takim sensie, że unik. Dobrze, bardzo ładnie, ale cię wygięło dziwacznie, Jezu, chłopie. Jak ja mam teraz przez to przejechać, przepraszam bardzo? Jak ja mam przez to do cholery jasnej przyjechać, ja się was pytam. O kuźwa, no nie gadaj, nawet gra mnie stopuje. Sama gra mnie stopuje. Przecież to jest nienormalne. Przecież to jest chore psychicznie. Oh yeah. Oh yeah, bardzo ładnie. Fuck, nie, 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 nawet mi nie mów, że... Nie, o, jest dobrze, dało radę. Dobra, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Teraz, dawaj!
O, ale fuks, ja nie mogę. A, what? O, ja, ale już nie ma. A, Jezu, nie! Nie, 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 jedź, dobrze, dobrze. O! Jest! Ty, nie wierzę, nie wierzę. Normalnie nie wierzę normalnie w to. No nie wierzę w to, co widzę, wygrałem. Normalnie byłem na pierwszym miejscu, normalnie na trzecim i pół też byłem. Ja nie, kuźwa, przeleciałem pół metra, ale znaczy 1,5 kilometra chyba. Okej. Welcome to Harpoon Escape. To będzie łatwe. Znaczy, ewentualnie może być troszeczkę trudne, jakby nie patrzeć, ale gdyby się nie bił teraz w ścianę, to by dał radę, kurczę, dam! O, fuck, ja mu współczuję. Ja mu kuźwa współczuję. O, ho, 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 ho. A prawie. <laughs> Tam ten escape. <laughs> Fuck. Poczekaj, harpunie. Czekaj! Żyję, żyję, żyję! Jest! Wygrałem połową ciała, ale wygrałem. I to się najbardziej liczy, to się najbardziej liczy właśnie, o to chodzi, widzicie? 4 picture in one word. A, nieważne zresztą. Nie, dobra, dalej. O, E, M, E, M, E, M, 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 M. O, to tak w tym. Klopsiki atakują dwa. Wiecie, no tam klopsiki kontratakują. Emu! Tam było takie coś. O, tak, to było dokładnie to. To było dokładnie to. Klopsiki atakują w Happy Wheels. Oh yeah, tak się to właśnie robi, ludzie. Czy kiedyś klopsiki zaatakowały was, klopsiki? Mnie zaatakowały, jak byłem jeszcze dzieckiem. Jadłem, byłem w przedszkolu, jadłem kolację, śniadanie, znaczy się. I nagle patrzę, a tam klopsik z tego leci normalnie. Z talerza mi na spodnie i fuck yeah, i zginąłem. Znaczy nie zginąłem, bo wtedy bym z wami nie gadał, ale tak to się wydarzyło normalnie tyle, że aż pani na normalnie... O, w dupę. Utknąłem. Że aż pani o w dupę. No, no, no bez przesady, nie aż tak, no. Może trochę przesadziłem z tym o w dupie, ale... Kuźwa, no utknąłem, naprawdę! Czekajcie, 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 coraz lepiej mi idzie, coraz lepiej mi idzie. Może się złapię czegoś, czekajcie, może... Dobra, powiedzmy... O. Nie! Co ja cisnąłem? Fuck, miało być! Dobra, wiecie co, to w dupie, już tam leciał na dół, leciał! Leciał już na dół, cholera jasna, ale nie, oczywiście musiał mi zginąć. Znaczy musiałem nacisnąć restart, no w sensie takim. No, mówiąc zginąć, miałem na myśli restart, tak, oczywiście, fuck! Trzymał się ręki o rękę. Genialnie, dzięki.
No. Się nie dziwię, że zginąłem, jak on mi kurde się nie zwinął w kulkę. Nawet nie wiem, jak można się zwinąć w kulkę, będąc wisząc. W takim sensie mówiąc. Jak można się zwinąć w kulkę, jak się nie da? O, da się jednak. Okej, okej, rozumiem, gro. Przegrałem, rozumiem, dobra, spoko. I got it, okej, fuck yeah, nie, nawet się nie waż odbijać. Trzymaj się dobrze, żeby ci ręce nie odpadły, dziękuję. Tylko tego pragnąłem przez całą zimę. Jest, dobrze. Jest! O, ja miało być fuck yeah, a nie, nie wiem, jak to nawet zrobiłem, szczerze mówiąc, wiecie? Pierdłem buzią. To nic nowego, często się zdarza. Lecimy! Dawaj. No dawaj. Dziękuję. Dobrze. O! Poczekaj. Dam radę, dam radę. Nie, no weź! No nie, jaki głupi sznurek. Patrzcie, jakie chamstwo. Dobrze, dobrze, jest, dobra, udało się. Udało się, udało się, udało się, udało się. I do mety, oczywiście, że do mety. Już za dużo tego. Za dużo, zdecydowanie za dużo. Nie, za dużo, za dużo. Dobra. Space, o, jesteśmy tostem. Ty, to mi przypomina grę, ten, jak to się nazywa, tam gdzie trzeba było być tostem i trzeba było wejść do... <coughs> Znaczy nie, bez przesady. Nie aż tak wejścia. Chyba zginąłem. Albo utknąłem zwyczajnie. Chyba utknąłem jednak. Chociaż, nie, dobra, jest. Gdzie trzeba było wejść do tostera, o właśnie. Tam trzeba było wejść do tostera i wtedy się wygrywało grę. Potem drugi raz trzeba było wejść do tostera na przykład, albo trzeci, albo czwarty. No i fuck yeah, i taki właśnie był taka gra. Ja nie wiem, czy to jest chyba na podstawie tej gry zrobione, tak mi się wydaje. Więc nie ma tutaj nic fajnego, nie będzie nic fajnego, więc właśnie. O, to lubię. Lubię rzucać mieczami. A gień jeden, gień drugi, gień trzeci, gień czwarty, gień piąty, gień szósty, gień siódmy, gień ósmy. Okej, to czekałem, to będzie trudniejsze. Chuck Norris, a patrzcie. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Dobrze, bardzo jestem genialny. Uuu, jestem genialny. Oh fuck, oh fuck, oh fuck. A gdzie tu jest ucieczka? Hello? O, kuźwa. Prawie, ale przytrzymałem nogami i rękoma. No chyba dobrze. Ta sama pozycja, jesteś genialny, chłopie. O, prawie! Prawie, prawie się udało, patrzcie. O, teraz się uda, patrzcie, teraz się uda. Mogę wam powiedzieć, że teraz się uda. Nie w tą stronę, debilu. O, popcha go.
Myślałem, że co innego się stanie. Wiecie, że nie da rady. Tego to jest niemożliwe do zrobienia. Oczywiście, że to jest niemożliwe. Jak ja bym to zrobił? <gasps> Myślałem, że tu chodzi o co innego. Cześć, nie! O, dobrze. Wygrałem. 10 sekund. No, bardzo ładnie. Bardzo ładnie, bardzo, bardzo, bardzo. I'm Godzilla. <gasps> I'm Godzilla! I'm Godzilla! Utknął. O, Godzilla utknęła. O, I'm Godzilla! I'm Godzilla! Dobra, już przegrałem, bo nogi mu odpadły, już nie mógł skakać nawet. Rainbow Harpoon Run! Oh yeah! Let's go. Apuhu! A mogłem to przeżyć, gdyby nie to dziecko. Dobrze! Dobrze! Prawie wygrałem. Prawie, ale dobrze jest. Dobra, dobra. To chyba jakoś zbytnio nie działa na dziecko, wiecie? Oh yeah.
Damn it.
Tutaj będzie trollololo. Wiedziałem, znaczy widziałem już wcześniej. Okej, dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest. Poczekajcie. Adventure Man! O, to będzie coś. Oh yeah! Oż w dupę! To mi przypomina zarazem taką babcię, która jeździła na takiej lasce po takich rurach. I tam trzeba było dokładnie to samo robić, czyli jeździć. Normalnie! Jak roller coaster. Normalnie roller coaster Tycoon 4. Normalnie. Normalnie tak, normalnie. On nie wierzy w życie chyba, prawda? No i tak trafiłem. A nieważne, trafiłem. Dobrze jest. A nie przejmujcie się, dobrze jest, ludziska. O, zabiłem wszystkich, ale ja nie chciałem. 7 sekund mi to marne zajęło, pobijecie mnie raczej nie. Dobra, Sword Throw. O, to ja lubię, to bardzo ja lubię. Easy. Czemu zawsze ten na tyle jest podpisany jako God? Przecież to jest najłatwiej go zabić. Bo jest najbliżej, tak szczerze mówiąc. Widzicie? Mówiłem. To jest nic prostszego niż dotknięcie 14,5 metra. Wow. Wow. Ale fajny level. Ja cię. Normalnie się podniekściłem.
Puść się, puść się, debilu. Puść się, mówię. Jezu, co za debil. A fuck, nie będzie good job agent. Nie będzie, walę to w dupie. Dobra, ja się z wami żegnam, na razie, cześć, bye, widzimy się w następnym odcinku. Cześć, papa, papa, miłego oglądania. Kuźwa, co ja mam z tym miłego oglądania? Zawsze jakoś nie wiem, nie wiem, nie wiem, tak jakoś nagle zacząłem na samym końcu. A, już wiem dlaczego. Okej, już wiem dlaczego. Okej, to wszystko przez mój mózg. Okej, to wszystko przez to, że nie mam zęba mądrości. No tak, zapomniałem. Dobra, to na razie, cześć, bye, widzimy się w następnym odcinku. Cześć. Psz.